Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy motocykl Yamaha R trzysta dwadzieścia, w zasadzie R trzy nawet bym powiedział, w pięknym kolorze typowo yamahowskim, niebieski. Eee, robimy sobie korektę lakieru, na tym motocyklu jest troszkę porysowany, oczywiście zaraz zobaczycie w jakim stopniu. Eee, dzisiaj inna forma trochę nagrywania, będziemy pracować i od razu opowiadać, także sobie e, oglądajcie w zasadzie, także widzimy się już na końcu.
Zaczynamy od szybkich oględzin motocykla. Możecie zobaczyć, że jest trochę porysowany ten motocykl. W niektórych miejscach bardziej, w niektórych mniej. Zazwyczaj to są elementy, które się dotyka, najczęściej rękami, nogami, kurtką i tak dalej. Czarne elementy, które zaraz zobaczycie, no są najbardziej zajechane ze względu na to, że są czarne. Wiadomo jak to jest. Niebieskie, bardzo ładne ziarno, które później będzie mega widoczne. A właśnie jak teraz możecie zobaczyć, jest pełno rys, ziarno praktycznie niewidoczne. Przód motocykla też porysowany, prawdopodobnie ktoś próbował usuwać owady jakimiś tam nieumiejętnymi sposobami. Na zadupku tutaj możecie zobaczyć, są ryski, prawdopodobnie ktoś butem zahaczył. Kolejnym elementem całej tej układanki jest oczywiście mycie motocykla, przygotowanie go, żeby był jak najbardziej czysty do polerowania, żeby gdzieś nam się jakieś tam powiedzmy drobinki brudu, kurzu i tak dalej nie weszły w pad, gdzie później będziemy po prostu rysować lakier. Zaczynamy sobie jak zawsze, czy to motocykl, czy samochód, od kół, opon, nadkul. Oczyszczamy, używamy do tego deironizera. W naszym wypadku jest to Rednox firmy ProElite. Bardzo gęsty, fajnie sobie reaguje, także obydwa koła robimy. W tym wypadku jeszcze w zasadzie zrobiliśmy i zaciski, i bodajże, jak dobrze pamiętam, to były też amortyzatory przednie, właśnie żeby doczyścić. Teraz sobie pianujemy cały motocykl, lecimy sobie wszystkie szczeliny pędzelkiem. Piana, jaką używamy, ProElite Neutral Foam. Do tego, do pędzelkowania używamy pędzelków Workstuffa. Bardzo fajne, są odporne, nie, nie, nie skurczają się. Naprawdę robią mega robotę.
Spłukujemy obficie cały motocykl, żeby pozbyć się nadmiaru piany. Zaczynamy sobie ręczne mycie. W tym wypadku, jak możecie zobaczyć, użyłem sobie jeszcze raz aktywnej piany, żeby mieć dobry poślizg na rękawicy. Wszystkie zakamarki, każdy element myjemy i znowu płuczemy sobie cały motocykl. W zasadzie przechodzimy do suszenia. Do suszenia używamy sobie aktualnie dmuchawy Monello Maestro. Wcześniej używałem dmuchawy do liści w zasadzie, ale jest no mega nieporęczna, ciężka, dlatego warto zainwestować właśnie w taką dmuchawę typowo do samochodów. Wydmuch trzysta kilometrów na godzinę, ma dwa tryby pracy, zimne, ciepłe. Oklejamy sobie elementy plastikowe, skórzane, po to, aby nie uszkodzić ich podczas polerowania. Niestety w zasadzie w niektórych przypadkach jest to proces nieodwracalny, gdy sobie najedziemy maszyną polerską z padem, futrem i tak dalej i z pastą oczywiście na takie elementy mogą później się poprzepalać te plastiki czy skóra. I no tak jak mówię, zostaje ewentualnie wymiana albo jakiś spec, który może polakierować, dlatego warto zawsze sobie okleić wszystkie elementy, które tak naprawdę nie chcemy polerować, a też później nie chcemy jakby spędzać pół dnia powiedzmy nad nimi, żeby usunąć pozostałości po paście.
Przechodzimy sobie do najważniejszego etapu, czyli polerowania motocykla. Będziemy usuwać zarysowania. Do tego użyjemy sobie małej polerki Liquid Elements A tysiąc z mocowaniem rotacyjnym. Do tego mały talerz trzydzieści osiem milimetrów, pad, w tym wypadku ProUl, czyli futerko i mikrofibrowy też pad. Oczywiście później będą zmiany na Dual Action tej maszynki i wtedy użyjemy sobie już pada żółtego, czyli średnio tnącego i oczywiście odpowiedniej pasty. Tutaj w tym pierwszym etapie wycinania używam sobie tych padów, które wymieniłem wcześniej, czyli ProUl, mikrofibra i do tego Menzerna czterysta. Drugą maszyną, jaką używamy, jest Rupes siedemdziesiąt pięć. Są to elementy na tym motocyklu tak małe, że w zasadzie nie ma potrzeby wchodzić dużą polerką typu dwudziestką jedynką czy piętnastką, bo są i przetłuczenia, i zagięcia i tak dalej. Dlatego nawet nie próbowałem, bo nie ma najmniejszego sensu. Wiem, że te maszyny, które użyłem do tego, jak najlepiej się nadadzą. Wycinamy sobie wszystkie rysy. Będziecie widzieć, jak te prace sobie postępują. I lecimy sobie z kolejnym krokiem, który zobaczycie niebawem. W tym motocyklu jest bardzo dużo przetłoczeń, różnych zagięć, miejsc, w których jest naprawdę ciężko się dostać, nawet i tą małą maszynką. Dlatego trzeba bardzo uważać, patrzeć, kontrolować w zasadzie swoją pracę, żeby nie narobić bałaganu typu przypalenie lakieru czy powiedzmy zdarcie do gołej blachy. W elementach plastikowych to do plastiku wiadomo. Najtrudniejszym elementem w tym motocyklu właśnie był bak, który miał bardzo dużo przetłoczeń, różnych zagięć, gdzie w zasadzie używałem wszystkiego tylko co miałem pod ręką, każdego pada, każdej końcówki, każdego talerza i w zasadzie no tylko dlatego udało się wykonać bardzo fajną robotę na tym baku. Wiadomo, to też jest element, który jest najbardziej widoczny, jak się wsiada na ten motocykl, dlatego musi wyglądać idealnie.
Tak się też oczywiście stało, pousuwaliśmy naprawdę praktycznie wszystkie zarysowania. Zostały chyba dwie na przodzie baku, które były już w zasadzie tak głębokie, że mogły doprowadzić do przepalenia lakieru. Niestety motocykl nie miał stopki centralnej, dlatego musiałem się bardzo natrudzić i powyginać, żeby doprowadzić cały dół motocykla do stanu idealnego. Na szczęście wszystko się udało zrobić. Oczywiście pomaga mi w tym latarka inspekcyjna, żeby pozbyć się wszystkich zarysowań, czego nie mówię oczywiście o maszynach, które są w zasadzie niezbędne. No i krzesełko, na którym sobie mogłem usiąść, a nie na ziemi, żeby dostać wilka.
Jak możecie zobaczyć, często sobie używam powietrza do wydmuchiwania pozostałości pasty z padów, żeby właśnie raz, że nam się pad nie sklejał, dwa, żeby odrobinki, które utwardziły się tej pasty na padzie, nie rysowały nam lakieru. Też Wam oczywiście polecam, są też inne metody czyszczenia tych padów, na przykład pad washery.
I przechodzimy sobie do kolejnego etapu, czyli zacierania poprzedniego kroku, który zostawił nam na pewno jakiś hejcik mały. W tym wypadku używamy sobie żółtych gąbek, nata i pasty Menzerna dwa i pół tysiąca. Zaraz zobaczycie, zrobiłem sobie cały przód, przeleję go I P ą, porównam oczywiście za pomocą latarki, czy nie został nam gdzieś właśnie jakiś hologram, czy ten tak zwany hejzik, a nawet i jakieś zarysowanie. Ja nic nie zaobserwowałem na tym elemencie, dlatego przechodzę sobie na kolejne i oczywiście poleruję.
Po polerowaniu i sprawdzeniu całego motocykla za pomocą mikrofibry i I P y i oczywiście latarki inspekcyjnej przechodzimy sobie do umycia całego motocykla z pozostałości pasty. W zasadzie występuje jako pył, ewentualnie na jakichś rancikach jest to jakaś grubsza warstwa, dlatego niezwłoczne jest właśnie wypłukanie tego wszystkiego dokładnie. I znowu przechodzimy sobie do osuszania i późniejsze kroki to już tak naprawdę doczyszczanie i woskowanie motocykla. Gdzieniegdzie w zakamarkach niestety została jeszcze pasta, dlatego używamy sobie mikrofibry i czystej I P y, aby pozbyć się w zasadzie każdego okruszka tej nieszczęsnej pasty, aby ona później odstraszała właściciela czy oglądających nawet motocykl, bo takie, umówmy się, takie białe paski to nie jest nic przyjemnego do oglądania. W tej chwili usuwam wszystkie pozostałości po wodzie w formie kropelek czy różnych zacieków, także pozostałości po I P ie, którą usuwałem w zasadzie pastę w tych wszystkich szczelinkach. Do tego używam Quick Detailera i mikrofibry. Kolejnie całość wymywam czystą I P ą, tak aby wosk jak najdłużej się utrzymał na powierzchni lakieru. Wszystkie elementy właśnie sobie oczyszczamy za pomocą alkoholu izopropylowego i mikrofibry. Przechodzimy do najważniejszego w zasadzie etapu, czyli woskowania całego motocykla. Po co to robimy? Po to, aby ten efekt, który wykonaliśmy, tego polerowania, utrzymać w jak najdłuższym czasie. A w zasadzie wosk też pomoże podczas codziennej pielęgnacji takiego motocykla. Muchy nie będą aż się tak kleić do lakieru, a i na pewno dużo łatwiejsze będzie pozbycie się ich później za pomocą myjki ciśnieniowej.
Pozostało nam tylko zaczernić wszystkie elementy plastikowe. Oczywiście trzeba uważać też, aby produkty nie były na bazie silikonu, ze względu na to, że tutaj mamy nadkole tylne plastikowe, oczywiście je zaczerniamy, ale y, właśnie silikon może powodować to, że będzie gdzieś się powiedzmy skraplał z tego plastiku na oponę. Wiadomo, co to może skutkować, wypadek, poślizg i tak dalej. Dlatego, tak jak mówię, warto kupić sobie preparaty bez dodatku silikonu.
I skończyliśmy właśnie pracować sobie nad Yamaszką. Jak mogliście zobaczyć, był to troszkę inny vlog niż zwykle. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się to podoba, czy może nie, czy wolicie, jak sobie tam e, przerywam pracę i coś tam do Was zawsze mówię. E, już Wam pokazuję oczywiście, jak nam Yamaszka wyszła. Powiem tak, jest sztos, naprawdę mega zajebiście wygląda. Pokrótce, oczywiście mycie e, całego motocykla, mm, usuwanie chyba opony z tylnego nadkola, było bardzo dużo, korekta lakieru, e, wosk, oczywiście czyszczenie i zabezpieczenie tapicerki, e, prawdopodobnie skórzanej albo eko, <laughs> nie wiadomo co to jest w zasadzie. E, tak to wygląda. Jest piękny niebieski kolorek, na pewno będzie się wyróżniał na ulicy motocykl. Widać, że wygląda teraz, jakby dopiero z salonu wyjechał, a motocykl jest używany.
Ale takie właśnie zabiegi pozwalają na to, żeby wydobyć głębię tego koloru, lakieru i tak dalej. Yy, ogólnie to i to, ten niebieski i ten czarny ma metalizowany kolor. Możecie zobaczyć tutaj czarny, piękne ziarenko. Szczerze, przed tym nie było tego widać, bo było bardzo, bardzo porysowane. Możecie zobaczyć, nie mamy praktycznie grama, jakiś tam rysek. Yy, no wygląda to naprawdę zjawiskowo, powiem wam szczerze. Niestety z tego, co się okazało, to widzę, że naklejka była chyba odrywana i, i doklejana, bo są niestety jakieś purchelki, ale to już nie nasza sprawa, że tak powiem. I na lakierze niebieskim możecie zobaczyć piękne ziarno. Wszystko wygląda naprawdę mega, mega zajebiście. Także cuda możemy też robić i z motocyklami. Jeśli macie, no to zapraszamy do, do nas. A na pewno nie pożałujecie. Ogólnie najgorszym elementem było właśnie ten bak. Możecie zobaczyć, zostały niestety dwie bardzo głębokie rysy. W zasadzie trzy, tylko tutaj już jest uszkodzenie lakieru, gdzie go nie ma. Te dwie głębokie rysy tutaj w tych miejscach. No już jest, powiedzmy, do, do oporu przecięty lakier. No ale nie rzuca się to aż tak w oczy, w oczy jak właśnie uszkodzenie lakieru typu właśnie to, co tutaj jest. Lampa też nie była sobą, że tak powiem. Była bardzo porysowana. Teraz jest naprawdę o wiele lepiej. Szybki przeglądzik Wam pokażę, jak ten motocykl wygląda z daleka, bo Wam pokazałem jakby detale. Wcześniej oczywiście też widzieliście, jak było przed. Teraz macie obraz, jak jest po, jak to się wszystko prezentuje i co wykonaliśmy. Chyba jest zajebiście, powiem szczerze. Ja jestem mega zadowolony z tej pracy, mimo że bardzo dużo e, załamań, małych elementów, no ale na szczęście mam polerki, które sobie w stanie są poradzić z tym wszystkim. Yy, no bo po prostu mają mały talerzyk, także jestem w stanie dojść praktycznie wszędzie. Także co, ja się z wami żegnam. Yy, zapraszam do oglądania kolejnych vlogów, komentowania, suba dajcie, łapkę w górę. Czołem!